Co? Co?
Bombka.
Szklana, redakcja, redakcja Twitch T V.
Za tak tanio? Proszę.
Insane.
Te bombki mają potencjał po to, żeby wrzucać do
No, przyzwyczajona jestem, wiesz, dziewięć lat grają w LoL'a, ja się przyzwyczaiłam, że trzeba ciągnąć. Zrobię gryza i się tego przetestujemy, dobra? Szczerze jest dobra.
Tak!
Nieźle, całkiem nieźle. Jak widać, Volker będzie musiał rozejrzeć się za trochę bardziej doświadczonymi wojownikami. Oto twoja nagroda.
Kurwa, nie, nie, nie chcę patrzeć kolejnego człowieku.
Niesamowite. Gdzie się nauczyłeś tak walczyć?
Zdarzyło mi się pokonać kilka bestii tu i tam.
Jumpscare włącz w opcjach? Co? Jaki kurwa jumpscare włącz w opcjach? Jumpscares on! Aha. O, o ty kurwo jebana! Ty dziwko, nie? Ty szmato! Ja pierdolę! Ja. Ty ruszasz się kurwa. O! Ja pierdolę!
nine one one, what's your emergency? I see, sweetie, but I'm sure they love you.
O!
Being a parent
O kurwa! Ja pierdolę! Co teraz?
can be really hard. Is there anything I can help you with? Are they there now?
Jo! O!
Mama do mnie napisała coś takiego. Słuchajcie, że mamon jej się bardzo spodobał. Moja mama teraz jest w trakcie rozstania ze swoim mężczyzną i napisała, oglądała streama, tylko nie wyłapała jego niku <laughs> i napisała mamut, bo nie wyłapała w ogóle, że on ma mamon, tylko mamut. I słuchajcie, tak sobie napisała i... Tylko nie może być znak zodiaku baran. Jak jest baran, to ni chuja. Ale jeżeli mamon nie ma znaku zodiaku baran, to może będzie moim ojczymem. I ja dzisiaj napiszę do mamona i yy, wyślę mu to po prostu i napiszę, że komplement do mojej mamy. <laughs> I w ogóle moja mama dzisiaj do mnie napisała: ej Oliwia, a ten mamut to ma jakiegoś Facebooka czy coś? Ja mówię, Boże mamo, to naprawdę? No więc to naprawdę. To naprawdę. Dałam jej jego Instagrama, ale moja mama nie ma Instagrama. W sensie ma Instagrama, ale nie używa. Dobra, pompę mam. Pompuję go. Kurwa! And they can hold me, now I'm crying in my room, so skeptical of love. Said I want more, more. Szymon Kurwiszon, to na pewno jest ktoś, kto mnie zesnajpił. Jeszcze tańczy przy mnie dwie godziny. Dobra, Szymon Kurwiszon.
Pączka krabowego i tego kurwa taka kiki kiki.
Tyk, tykta. Taka kiki.
Bo krewetka! To teraz bez krewetki ci dam.
Ale w mojej też była krewetka, widzisz kawałek.
Dasz radę.
Dasz radę, dasz radę. Ja tu już ten kawałek położyłem.
Daj radę, bądź mężczyzną, kręć go, kręć go. Chmiel! Połknij.
Rico! Młotek!
Połknij, przecież to kurwa jest niedobre. Połknij.
Rico, młotek!
Daj do kamery to!
Nie, nie chcecie tego.
Pokaż do kamery.
Nie chcecie tego.
Pokaż.
Nie patrz na to.
Daj mi papier, człowieku.
Ma to jebana!
Puść. Trochę tak.
No i...
Ale, ale fajne miało posmak.
A ile to jest? Kilogram. A szklanka ryżu to ile jest kilo? Znaczy...
dwieście pięćdziesiąt.
dwieście pięćdziesiąt kilo.
To przecież kilo, kilo ryżu nam starczy na trzech.
Znaczy gram.
A nie mam miski, mam garnek.
No to dawaj na...
Mycha!
Kurwa mać!
Ja pierdolę, kurwa mać. Co za ty jesteś taki jełop?
Mycha!
Mycha! Mycha! Poszotaj! Ja pie...
Dwa, trzy.
Ostre?
O. Nie.
A tu jest napisane, że przez pierwszą minutę nic nie czuć. Dopiero w trzeciej się rozkręca.
Pali wszystko, kurwa, cały ryj. Ej, w ogóle prawie smaku tego chipsa nie czułem.
Nie, ja... O. Ja czuję...
Teraz jest gorzej.
Ja czuję po oczach, widzowie. Uważaj, bo pies jest pod tą, jeszcze flegma ci wyleci i dostanie w oko i wypali.
Ojere. Ojere. Teraz jest najgorzej.
Serio?
Teraz jest najgorzej.
Teraz
Cały ryj mnie pali w środku, kurwa.
Teraz to powinno schodzić.
O kurwa, połknąłem ślinę. Mleka nie tknę nawet, bo jebie jak chuj.
Majonezem zajedź.
Ej, mam śmietankę ci.
Aż mnie skręciło, kurwa, jak spojrzałem na ciebie. Ja pierdolę, nie wiem dlaczego, ale miałem taki tik skrę... Aż mnie skręciło. Idź Janusz już inaczej, kurwa, tą sedes, bo jak dzisiaj siądzie...
Kurwa! Co to jest?
No wjeżdżał we mnie, no nie, nie miałem co zrobić.
Nie, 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 no oczywiście, no.
Co za śmieć łysy, kurwa!
Było pięćdziesiąt pięćdziesiąt w sumie. Mogłeś, wiesz, no, no, co mogłeś, no kurwa, no nie wiem, czy coś mogłeś tutaj.
Jebany! Jesteś kurwa upośledzony jak chuj.
Nie wiem, czemu Tomek do niego kurwa nie pizgał, jak on na O P nie łazi tam.
Kurwa, wiedziałem, że ktoś tam jest! Ja pierdolę! Nie! Nie ten klawisz! Nie ten klawisz! Co ja robię? Jeszcze strefa idzie! Kurwa, chciałem apteczkę użyć!
Ale wstyd, ja... pi- Nie.
Ja się kurwa poddaję, mam to w piździe, kurwa.
Kasik mnie zabiła! Kasik mnie... Ja pierdolę! Nie mamy!
Okej. O kurwa! Ja pierdolę nie! Kurwa! Jak się wystraszyłem, kurwa!
Ten, to tak jaja gniotą, tak. Tu aż tak czuć. O! Mamy to, mamy! Wytrzyj kamerkę. Czy mam wytrzeć kamerkę? A wy kurwa macie problem.
Są.
To jeszcze to podejść do
Kluczyki macie do tego gówna waszego?
Masz klucze do Birkata?
O kurwa! Parker. Jak chuj. O, dobra, cheaty. O kurwa, jaki gang.
Jak pas zapiąć?
Gangsterzy.
Co się dzieje?
Wow, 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 wow. Co jest? Halo?
No i, no i chyba po nas.
łapy, Kurwa, łapy, wypierdalajcie do samochodu, szybko! Raz, dwa, kurwa.
Panowie.
Łapy.
Panowie, panowie.
Łapy.
Panowie, chodźmy, wysiądźmy może lepiej.
Wysiadam, Aha. Wysiadam.
Wszyscy ręce do góry, do góry.
No już, już, panowie.
Do hamera, kurwa. Zakuj go.
Kraszyk. Ja tak, C L K.
Kurwa, co za frajerstwo zajebane.
Ty kurwa umrzesz jebana! Ja co to kurwa tą grą jebaną! Kurwa!
Piękny czas. Nie muszę. Tyryry, ty, tyryry, ty, tyryry. Ktoś taki jak ty! Chuja w dupę wsadzi dzisiaj mi! Przepraszam.
Właśnie wstałam i
A widzieliście, że Dzinold zarejestrował swój samochód na Słowacji? Niesamowite, że nie płaci podatków w naszym kraju. Jak ja wytradowałem teraz sześć bitcoinów i opierdoliłem, to musiałem się z nich rozliczyć. Złodziej! Złodziej! Czyli on tam ulicę buduje, tam utrzymuje Słowaków, zamiast tu w Polsce polski podatek i polską gospodarkę rozpędzać. No i ręce mi opadły, ręce mi opadły.
Na fiuta nie reklamują dwóch gum, żebyś zakładał. A też by mogli. Dla pewności, dla pewności.
<laughs> Ale... <laughs> Jezu. Ale to też dlatego, że wiesz, że no technicznie to bardziej przeszkadza niż pomaga, nie?
Ale z drugiej strony jakby też inny jest feeling, jak masz dwie gumy, bo jak masz jedną, to tak wiadomo, pogryziesz sobie, a dwie to już tak...
Ej, ja myślałem, że ty mówisz o...
Ja, ja pierdolę!
Ej,
O! Dycha, stuwa, tysiąc!
No fajnie, że tu ludzie można odwiedzać. Czekaliście tu?
Czy nie chcesz?
Nie? Nie wiem, na pewno.
Zadbaliśmy, żebyś się w domu poczuł, nie chcesz?
Tak.
Nie. Nie. Siemano.
No dobra.
Siemano.
To spoko, siema.
Dzięki, Zuzia.
Siema Kamil, co zrobić Jak mój chłopak Paweł ma trzydzieści lat, a ja czternaście i jutro jedziemy wspólnie odwiedzić moją rodzinę?
Siema. Musicie ukrywać swój związek jeszcze przez przynajmniej dwa lata. To musicie zrobić. Eee, to jest kurwa tam. Stary, ja, ja bym ci mógł powiedzieć, ale... <laughs> ale mogę, znaczy mogę ci powiedzieć. Wzięli go kurwa jako maskotkę. Tak naprawdę nikt go tam nawet nie lubi. A jedyne co to dla nich jest dobre, że robi content. I to jest wszystko. A jemu odpowiada bycie debilem. Bo jeśli wiesz, parę cyferek mu podskoczy, to jest szczęśliwszy, a że to kosztuje, to że każdy ma go za debila i śmiecia. On chyba ma to w dupie, no po prostu. Więc niech chce robi co chce, no. Jego sprawa, jego życie.
Bądź ostrożna! Jesteśmy prawie na miejscu!
Trzymaj się, Aran!
Wiesz, czy jest świniojebcą, czy jest debilem, czy zjebem. Nie ma to jakiegoś znaczenia większego.